Czy będziemy musieli zrealizować werdykt Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Marszałek Bosak.
Suwerenność polega na tym, że państwo ma swój własny porządek prawny i konstytucyjny i nie przyjmuje dyktatu z zewnątrz. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma piękną nazwę, ale to po prostu grupa polityków wyselekcjonowanych przez zwolenników pogłębiania integracji europejskiej, do której nie są dopuszczani politycy o poglądach konserwatywnych czy suwerennościowych. My nie mamy żadnego obowiązku, żeby uznawać te werdykty T S U E, które godzą w nasz porządek konstytucyjny, a ten godzi w nas, nasz porządek konstytucyjny i ma fałszywe uzasadnienie swobodą przemieszczania się. Swoboda przemieszczania się dotyczy ludzi, a nie przepisów prawnych.
Pani poseł, mamy obowiązek zrealizować ten werdykt, czy nie?
Nie możemy sobie wybierać, które wyroki T S U E realizujemy, a których nie realizujemy.
Możemy.
Tu jest kwestia z jednej strony przygotowania odpowiednich ustaw w Polsce i to się niestety bardzo mocno ślimaczy. A druga kwestia to jest kwestia zmiany dokumentów w Ministerstwie Cyfryzacji i rozporządzenia wydanego przez ministra administracji, spraw wewnętrznych i administracji. I my to, i my to musimy zrobić i zrobimy, bo to nie jest tylko kwestia realizacji wyroków T S U E, to jest kwestia tego, jak my na, mamy konflikt porządku prawnego między Polską, Europą, ale też całym światem. Bo ja przypominam, że jeżeli w polskim hotelu zatrzyma się sekretarz skarbu, Scott, nie, nie pomnę nazwiska, nie chciałabym pomylić, Bessent, tak, sekretarz skarbu Stanów Zjednoczonych razem ze swoim mężem i dziećmi, no to polska policja go może aresztować.
Bessent.
Pan marszałek Zgorzelski.
Bzdury, pani gada takie, pani plecie w tym programu bzdury od początku, ale teraz już pani przegięła.
Dokładnie, dokładnie.
Marszałek.